Dobry wieczór. E, jako że na arenie udało mi się wbić e, piąty level postaci, już tu wam pokazuję, postać, postać, level piąty. Postanowiłem wymienić e, mój sztylet Ostrze Cierpienia na coś lepszego, ponieważ y, broń się skaluje y, na tym samym jest od jeden do czterech, kolejny poziom jest pięć, więc wypadałoby zmienić wraz y, z tym poziomem skalowania, nie? Sztylet na lepszy. Teraz sobie wymienię na sztylet, później przy dziewiątym levelu, dziewiątym, chyba dziewiątym, wymienię na krótki miecz, później już na długie miecze, ponieważ będę miał na tyle dużo w siłę zainwestowane, że spokojnie będę mógł się przesiąść na długie miecze. I gdzie my się wybraliśmy? Wybraliśmy się do Anvil, jesteśmy w głównej bramie Anvil. Musimy tuptać sobie this way. <coughs> Przepraszam. Chodzimy do tego miejsca. Bo mnie tutaj zestresił. I musimy wejść, najpierw znaleźć oczywiście, później wejść do domu Kogana. Pogadać. Gdzie ona jest? Cięło mi kobietę. Jest.
Hello there. How would you like to get my husband Gogan out of hot water?
Pogadać z nią. No oczywiście musimy się zgodzić na przyjęcie misji.
Believe me, he'll need all the help he can get to worm his way out of this one. To think he'd fall for the gang's scheme, oh, I could kill him. I'm sorry, I'm rambling, and you look confused. Let me explain. The women in the gang use their wiles to lure men out to some remote location and rob them blind. It's been going on for some time now. The city guard hasn't done very much about it, because frankly, the men who are robbed are so embarrassed they don't want to report it.
Jakie to normalne, nie?
Take, for example, that good-for-nothing husband of mine, Gogan. He cared more about their charms than my own.
No nie chcę być tu niemiły, więc przemilczę sprawę.
I like it here. People... When Gogan was, um, with the women, they took something quite valuable from him. No, it's not what you're thinking. He was carrying a precious family heirloom with him when he was lured out to their lair. It was a small ring given to him on our wedding day. The ring belonged to my mother and has been in the family for generations. I'm willing to give you all the money I have to get it back. one hundred gold. Can you help us?
Tak, nie?
Thank you. I'm afraid I can't offer you much help, but I'll do what I can. All I can tell you is that the best place to start is at the Flowing Bowl. Gogan may be able to give... March Gulit is a dangerous one. The Flowing Bowl attracts the worst and
Dobrze. Weźmy sobie teraz, weź to zadanie jako aktywne. Dlaczego? Nie, nie chcę niezależnej działalności złodziejskiej. Wróć. Syreni podstęp. Wkurza mnie to, jak to tak przeskakuje, nie? No dobrze, wiemy, gdzie się mamy udać, więc się tam udajmy.
has to offer. Always be on your guard.
Hmm. Zobaczcie, praktycznie na samej arenie... O!
Eh? What do you want?
Na samej arenie trzy levele wbiłem, a doszedłem chyba do bohatera dopiero, nie?
Sorry, I'm new in town. Don't know a soul.
Ale ściemniacz.
The prophet speaks true. March Galit is a dangerous one.
Najpierw go wypytamy o wszystkie pierdoły.
You should listen to him preach. I see my wife couldn't keep her big mouth shut. Yes, it's true. I lost the family ring to those sirens. I'm ashamed about the whole incident, but not a... I was sitting in the flowing bowl when the most fetching Nord woman you've ever seen walked in. After we exchanged words, I followed them out to a farmhouse.
No, standardowo, nie? Facet poleciał za ładną, na ładną buzię.
Inside, they asked me to... Re- well, I did. And then suddenly they brandished weapons and robbed me.
Chociaż myślę, że to akurat nie o buzię mu chodziło, nie?
They sent me away with... Just please help me get that ring back. I want to save what's left of my marriage.
Podobno nie będzie prosił mnie o pomoc.
I'm merely a man. How could I resist? What a mess I've gotten myself.
I tu bym się trochę czepnął, nie? Dlaczego jest mężczyzna w tak złym świetle stawiany? Przecież to jest nie fair. Jak można powiedzieć, że byle pierwszy lepszy mężczyzna za kawałkiem sukienki poleci, nie?
Today's your lucky day, so let's hear it.
To tu? Chyba tu.
Teraz będziemy uprawiać lesbomancję, także uwaga.
Everybody's talking about the Prophet. After the attack on the chapel, people are inclined to believe almost anything. Absolutely. Hello there. Have you heard any
No,
Never seen you here before.
word about the other provinces?
jak szybciutko wpadły, nie?
You look like you can handle yourself in a fight. And I'm sure you wouldn't mind making it. I've put together a... well, a gang. We make money by luring fools out to the middle of nowhere and robbing them blind.
Ej, patrzcie to, zupełnie z tyłka strony.
Our targets? Weak-willed men who are easily fooled into believing they will have their... I'll leave the decision up to you. If you want to join up, meet us at the Gwedden farmhouse around eleven. Oh, and one more thing. If you breathe a word of this to the city guard, you won't live long enough to get...
<laughs>
It's unbelievable. He's a bless... He preaches every...
Zastanawiam się, czy nie byłoby rozsądnie faktycznie poinformować Straży Miejskiej, nie?
Just to be perfectly clear, we're not.
You look like you can hold your own in a fight.
Heard that the great houses of Morrowind are in upheaval.
Good to see you.
In
Spróbujemy, zobaczymy. Ale nim cokolwiek zdradzimy Straży Miejskiej, zrobimy sobie save'a, ponieważ e,
Evening.
może to dość brzydko się zakończyć. Także wybory, wybory, wybory. Ja myślałem, że one mnie tu uwiodą, a tutaj nic z tego.
Hi there. Evening, ma'am. By the time we... Yeah. I, I don't know what... Sure.
No dobra.
Be seeing you.
Chyba jednak za dużo to nie możemy powiedzieć Straży Miejskiej. Zostałem wkręcony. Ale spróbujemy u jeszcze jednego.
Hello. State your business.
A, a nic.
Good day.
Jep. Dzięki za pomoc i w ogóle zajebiście, że stoisz na straży prawa. Trochę mnie niepokoi, ile ich tam będzie. trzysta osiemdziesiąt, dobra, nie jest to jakoś bardzo daleko. Nie ma tam drogi, ale to nic, się przebiegniemy. Jedna z nich posiada sztylet, który my chcemy, dlatego mm, się w ogóle wkręciliśmy w to zadanie. Myślę, że jako y, facet, jakbyśmy grali facetem, to byśmy po prostu musieli się dać w, y, kręcić w pułapkę.
I... Fuck. Czego chcesz ode mnie, kundel? Jeszcze strzał nie mam wyposażonych. Zgiń, przepadnij psie. Czemu pies mnie w ogóle zaatakował? To takie nie fair dla niego. Tak się zastanawiam, czy my tutaj, jeżeli będziemy musieli wejść do domu, no to jest po frytach, nie? Ale jeżeli spotkamy je na otwartym terenie, to może sobie trochę ułatwimy zadanie i jedną odstrzelimy z daleka. To by było opt- optymalne. Niestety obawiam się, że raczej będę musiał... Chociaż nie, no bo znacznik jest na zewnątrz, nie? czterdzieści metrów. Mhm. Dobra, ale musimy wejść do środka. O, przez przypadek trafiliśmy tutaj nawet we właściwym czasie, jak ładnie. E, Tutaj warto zrobić save'a, ponieważ czeka nas dość ciężka walka. Zresztą ciężka to jest mało powiedziane, jest przerąbana walka, ponieważ w bardzo małym pomieszczeniu będziemy musieli praktycznie z trójką się naparzać, więc...
I see you decided to take us up on our offer.
Ach,
Here's how... Then... Well, that...
nie zdążyłem strzelić.
This ends here!
I'm just warming up, you pathetic worm.
No to, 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 to.
Die!
Am I supposed to be impressed?
Warto,
Let's get this over with. Ah!
jak widzicie, wytrzymać. Najtrudniejszym przeciwnikiem jest szefowa gangu oczywiście.
We had a feeling you'd be surprised when you saw us in our real uniforms. I see you have a puzzled look on your face.
O.
Ask away.
Chyba zostałem zrobiony w konia.
Gogan and I are really members of the Anvil City Watch. I suppose you could say we work undercover. We've been trying to foil Faustina's gang for months now.
Fajnie, że pomogli mi w czasie walki, nie?
Every time we tried to interview a man who was lured there, they refused. The women in the gang picked married men to seduce for just that reason. It was decided the only way to stop this, you fit the bill perfectly. It's a shame it had to end in so much violence.
No. Nie, nie skończyłoby się w taki sposób, jakby zareagowali, nie? W odpowiednim momencie.
We'll clean up the mess. Don't concern yourself about it. I'm sure you have. If you ever find yourself back in Anvil, stop by any time and say hello. You've done well. And here,
Dobra.
don't spend all the money from the reward in one place.
Nagrodę mamy w tyłku. Tak naprawdę nas interesuje to, co posiada Faustyna.
Got a lot to do here. We can talk later in Anvil.
A raczej jej sztylet, którego tu kurna nie widzę.
Got a lot to do here.
No jest przecież cholerka. Widzicie? O ten właśnie sztylecik mi chodziło. Wyżsi inteligencja przy uderzeniu, rzuć osłabienie magii przy uderzeniu. Dobry na e, magów, a przy okazji bardzo fajnie też wyglądający. No i tym w miarę prostym sposobem, może poza tą ostatnią walką, ale mówię, tu wystarczy wykończyć przywódczynię, reszta już jest dość prosta. Zdobywamy odprysk ogłupienia. Całkiem zacny, całkiem fajny sztylecik. Kiedy go mamy, możemy wrócić do dalszego męczenia areny. Ja oczywiście się zgubiłem i nie trafiłem do właściwych drzwi.
Sorry, can't talk right.
No dobrze, mamy sztylet, ja spadam z powrotem na arenę. Wy bądźcie zdrowi, trzymajcie się i do zobaczenia. Na razie.